Siema moi drodzy, w kolejnym już odcinku z farminga, moi drodzy, jeszcze trochę i dokończymy to nieszczęsne poletko numer 58. Moi drodzy, poza odcinkiem zrobiłem sobie jeden już, tak jak widzicie, jeden wsyp już za nami. Podjechałem sobie, moi drodzy, traktorkiem, ciągnikiem z tą naczepą dużą, co też ją wypożyczyliśmy. I jak to wygląda? Sytuacja wygląda, że zaraz powinniśmy jeszcze, nie wiem, z dwa, z trzy przejazdy i powinniśmy skończyć. Prędzej mniej nagranie się, wiecie, walnie niż... On jest w 60%, więc chyba z 3 razy jeszcze powinniśmy dać radę przejechać. Tak mi się coś zdaje, bo jeżdżę po swojemu. Wiem, że tak się nie jeździ, ale wybaczcie mi. Nie jestem profesjonalistą, więc nie oczekujcie ode mnie. I co, 20 minut? No, 20 minut, dobra. Mam nadzieję, że w te 20 minut ogarniemy tę poletką, bo wiecie, to już drugi odcinek idzie z tego poletka. Wiem, mógłbym przyspieszyć czas na odcinku i pokazać wam, jak to robi profesjonalny, wiecie, kombajnista. Tam traktorek, widzicie, ciągniczek sobie czeka. Tutaj jest wrealizowany już w 60%. O proszę bardzo. Już więcej, już mniej niż więcej tego poletka do ogarniania. Tylko to chyba co, moi drodzy, zależy od headeru, czy ja po prostu zbieram, czy... Te pole też takie nierówne.
Więc sami widzicie, że to jest też inaczej zrobione, co nie? Tam jak widzicie ten... Możecie zauważyć, że po prostu no mało się już zostało tego. Jeżeli chodzi o wypełnienie naczepy, mam chyba w 33%, więc ta naczepa powinna spokojnie dać radę, żebyśmy... Co, GeForce Now się zaciął? Będzie teraz mi pokazywać 19 minut? Oby nie. Ostatnio coś z tą aplikacją GeForce Now były dziwne jakieś zawiechy, zwiechy, wchodzę, wiecie, chcę nagrać, już włączam Actiona do nagrywania, a tu mi błąd autoryzacji, wyskakuje nieznany błąd i w ogóle. No więc moi drodzy, tak to wygląda, że zaraz poletko będzie ukończone i cała i chwała za to. Ale też za to hajs płynie, więc wiecie, no, troszkę zadowolony. 70% realizacji, więc gościu pewnie też 89, 90%, więc jeszcze dojadę pewnie do końca i będzie 100%. Czyli tam jak było 30, to będzie teraz powinno być 66% załadowana naczepa. Według moich wstępnych obliczeń tak powinno być, ale czy tak będzie, moi drodzy, to wiecie. Bo jeden tutaj dajemy na 100%, wiecie o co chodzi, że wypełnienie kombajnu jest stuprocentowe, dajmy. Czyli do naczepy wchodzi, do naczepy mi pokazywało 30, obłożenie naczepy 33%, czyli teraz drugi raz będzie, powinno być 66%. Ale czy będzie?
Wiem, że teraz trochę opacznie, dziwacznie i w ogóle teraz się został... Końcóweczka się została, więc 98, 99. Jedziemy jeszcze. 100. Bo wiecie, mógłbym się tapnąć, ale po co zamiast każda maszyna. No, więc wypełnienie mamy ją 33%. Teraz powinno być 66, jeżeli on, wiecie, na dwójce się dopiero... No, czekajcie chwilę. Okej, moi drodzy, już jestem, miałem telefon, więc musiałem się na chwilę wyłączyć. Widzicie tutaj takie, robimy trochę cmyki, nie cmyki. Kombajn. Kombajn 17, 15, 14, 9. Dobra, kombajn już jest wyczyszczony. A w sumie niech ten traktorek, ciągnik niech stoi.
No więc zobaczymy, moi drodzy, jak tutaj nam wyjdzie to wszystko. Bo mówię, telefon zadzwonił, musiałem, wiecie, przerwać mój głos. W jednej ręce telefon, w drugiej, moi drodzy, klawiatura, więc no tutaj to tak wyszło jak wyszło. Nie podoba mi się, że pokazuje 19 cały czas minut. Bo na pewno tych 19 minut nie będzie. No, czyli na raz się zostanie jeszcze, moi drodzy, z przejazdem. Raz? Raz chyba myślę. I tam będzie do poprawek coś. No ale najważniejsze, że zaraz skończymy. A jeżeli nie, no to wiecie, tutaj zakończymy sobie odcineczek i wrócimy do niego, jak się uda. Czyli wtedy weźmiemy, wiecie, moi drodzy, ten ciągniczek i nim pojedziemy po prostu zdać te zboże. No tak jak mówiłem, 66% ta naczepa jest 9 minut. No, dobra. 9 minut, nie było 19, tylko widzicie od razu 9. Więc moi drodzy, w tym odcinku po prostu tylko sobie zbierzemy to wszystko, wysypiemy. Bo żeby dojechać do tego jak to się nazywa, elewatora zbożowego, to też nam dłuższą chwilę zajmie, to na pewno w 9 minut nie ogarniemy. No, chyba że ogarniemy. Wiecie, są dwa uda, uda się albo się nie uda. Zależy, gdzie gościu chce, żebyśmy mu to podrzucili.
A znając tutaj farmerów, moi drodzy, to oni chcą, żebyśmy im to wysypali najlepiej na drugim końcu mapy, żebyśmy mieli tą ekscytację z tej gry, wiecie o co chodzi. Że tylko mi się zostanie ten kawałek i tam jeszcze malutki takie, wiecie, malutkie do poprawki, żeby nie mówił, że jakiegoś tam ziarenka brakuje. Dobra, 8 minut. I poletko, moi drodzy, zebrane. Może po prostu zainwestować w taki kombajn, moi drodzy, i w tą naczepę Michelinka, bo tam widzicie, pole 58 jest dość, dość duże. Dość. Można powiedzieć, że no dosyć duże te pole jest, jak... No i dobra, i teraz wyłączamy kombajn. Sypiemy. Sypiemy, sypiemy, sypiemy. Dobra, wysypało się. Wysypało się. Teraz weźmiemy, wsiądźmy do naszego Waltera. Zobaczmy na mapę. Dobra, trawa, zapisywanie, no, no, no. I moi drodzy, jesteśmy tu. A gdzie on mówił, żeby to? Na stację Pasze i zboże południe. No, pasze?
Nie, nie, nie. Stację Pasze i zboże południe. Dokładnie. I to musimy, moi drodzy, wykonać jak najszybciej. Czyli pojedziemy gdzieś tutaj, musimy 5 minut, żeby dotrzeć. 74%. Dobra, komuś byśmy mogli... Zostały nam się, moi drodzy, 4 minuty. Czy my zdążymy rozładować to wszystko? W sumie tak, bo tutaj tędy można będzie... Tu jest ten zboże, pole południe. Tylko gdzie, moi drodzy, jest wjazd? Raczej nie tu. Raczej wjazd będzie tu, dokładnie. O, tu trzeba będzie gościowi zsypać. Kontrakt na pracę na polu 58 został zrealizowany. Jest, moi drodzy, udało się. Czyli teraz powinniśmy wejść sobie w M. Dokładnie, tutaj mamy, widzicie, nagroda za kontrakt 5800, koszty wypożyczenia 644 euro, zwrot kosztów brakuje, zbiorów 0, więc wszystko zebraliśmy. Dziękujemy, do widzenia Państwu. I moi drodzy, z automatu No, więc mówię, tu mamy tego toplinera, niech sobie robotnik sobie coś robi. Tu robotnik skończył pracę, dokładnie, więc sobie, moi drodzy, tam robotnik sobie, wiecie, pracuje, a my sobie postawimy kombajn, te trak, ciągnik tu. John Deere'ka. Aha, no okej, dobra, moi drodzy, niby sierpień, a bo pora roku nie ta, dobra. To niech sobie. No i tutaj mamy tego naszego drugiego Johnny Fergusona. Naczepkę mamy. Coś na naczepce? Nie, naczepka jest pusta. Ale taka druga naczepka by nam się... W sumie albo ją sprzedam w następnym odcinku, tą naczepkę, albo po prostu pójdziemy, moi drodzy, kupimy tą wielką naczepę, która powinna nam wystarczyć. Dobra, moi drodzy, ja się tutaj z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Subskrypcja, komentarz, like mile widziany i co? Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie Constructor Simulator, czy będzie Farming, czy będzie MudRunner, czy może będzie inna gra. Nie wiem, zobaczymy. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!